Doda, fantastycznie jak zwykle wyglądasz. Dzisiaj w zupełnie innym wydaniu niż na konferencji. Czy jest to Gucci?
Nie jest to Valentino. <laughs> Nie, żartuję. Znaczy nie, krawat tak, jak najbardziej. Błękit jest kolorem tego sezonu, więc jeszcze zobaczycie błękitną kreację na scenie, więc...
Więc będzie moc błękitu. Czy to jest jakieś nawiązanie do akwarii?
Akwari nie, ale akwari tak.
Akwarii?
<laughs> Nie, nie jest. Tak jak powiedziałam, błękit kojarzy mi się bardziej z jakimiś takimi modowymi trendami. Natomiast mam nadzieję, że ta kreacja sceniczna też przypadnie wszystkim do gustu, bo jest trochę szalona.
No to czekamy, nie możemy się doczekać występu. Natomiast muszę cię zapytać o ten cudowny teledysk do Nie żałuj.
Tak, dziękuję. Dziękuję, że ci się podoba.
Bardzo mi się podoba, jestem twoją fanką od lat, ale <laughs> case jest taki, że ludzie pod tym teledyskiem pisali, że zmieniłaś ich życie, że niektórym pomogłaś nawet w takich mega ciężkich sytuacjach właśnie tą historią, która się zaczęła już poprzednim teledyskiem i później tym prequelem. Czy taki był twój zamiar? Czy ty chciałaś, żeby twoja muzyka pomagała ludziom w trudnych chwilach?
Tak, ponieważ pisząc ten tekst i pisząc inne teksty, czasami pomagam, właściwie w większości pomagam głównie sobie, bo one opowiadają o moim życiu, jeden do jednego. W każdej piosence tak naprawdę znajdziecie pamiętnik zerwany z mojego życia, historie, które czasem traumatyczne, czasem wstrząsające, czasami które mnie złamały, ale spowodowały też jakąś taką zmianę w moim nastawieniu, do tego stopnia, że postanowiłam podzielić się tym doświadczeniem, żeby też innym jakoś zmotywować do tych zmian. I piosenka Nie żałuję właśnie o tym jest. Myślę, że dużo jest utworów, które opowiadają o rozstaniu z ukochaną osobą, bardziej dołując, czy bardziej jeszcze rozdrapując rany. A ja dostałam w pewnym momencie takiego olśnienia, że sobie pomyślałam, kurczę, może zmienię spojrzenie, zmienię narrację, może mi to pomoże, łatwiej mi będzie przejść przez ten tragiczny okres, że spróbuję zastymulować w sobie wdzięczność w sumie, no bo powinnam być wdzięczna, a nie jeszcze siebie katować, że bardzo kochałam, czy umiem kochać. Przecież umiejętność kochania, nawet jak się kończy lub ktoś nie potrafi tego odwzajemnić, to wspaniała umiejętność. I o tym napisaliśmy utwór, o tym, żeby właśnie doceniać nawet te uczucie, które się kończy, bo sam fakt, że było, to też jest ogromny dar.
To jest ogromny dar, natomiast muszę zapytać w takim razie również o współpracę ze Smolastym.
Tak.
Udzieliłaś na ten temat już 100 wywiadów, ale ja chciałam zapytać, kto bardziej potrafił tupnąć nogą, bo jak wiemy, ty masz dość dominujący charakter, ale czy Smolasty potrafił go okiełznać i ci się przeciwstawić?
Nie było za bardzo się przed czym przeciwstawiać. Jakbyśmy się cały czas musieli kłócić i tupać nogami, to bardziej byśmy stepowali niż współpracowali.
A i mi nie byłoby to po drodze, mi się nie chce z nikim użerać. Ja nie potrzebuję duetu, w którym miałabym się z kimś przepychać i zmuszać po prostu. No i albo jest fajnie i są jakieś tam drobne, artystyczne, wiesz, wymiany zdań, które są wpisane oczywiście w charakter każdego muzyka. A jeżeli by było inaczej, by było męczące, to by w ogóle by mnie to nie było, bo to ja nie jestem na tym etapie, żeby się po prostu, żeby mnie to męczyło. Ja chcę, żeby mi to sprawiało przyjemność i to też fani, tak jak w przypadku naszych teledysków, oglądają to po prostu, bo im się to podoba, widzą autentyczność, widzą fajne, fajne, fajne emocje.
Mówisz o emocjach, emocje związane kojarzą mi, myślę, że wielu naszym widzom właśnie z artystycznymi duszami, natomiast ty jesteś też bardzo utalentowaną bizneswoman. Perfumy, ja je czuję, mam nadzieję, że to są one, bo jeszcze nie miałam okazji ich poczuć. I również suplementy. Skąd narodził się ten pomysł?
No, suplementy to jest mój konik i ja jestem wychowana w rodzinie sportowców. Głównie u ojca w bibliotece, bo można tak to nazwać, przodowały książki medyczne, farmakologiczne, anatomii człowieka, biologii, wszystkie historyczne i związane ze zwierzętami, ponieważ mój ojciec też bardzo lubi zwierzęta, psy, więc ja też dostałam na komunii, uwaga, a nie kłada, a atlas psów, w sensie książkę z psami. Do tej pory jestem psiarą, kocham zwierzęta. Natomiast bardzo chciałam zostać lekarzem. Przed tym, zanim zostałam piosenkarką, bardzo chciałam pomagać ludziom. W międzyczasie zaczęłam pomagać też sobie. Myślę, że znajomość tego, co się je, jak się je, jak się suplementuje, co wkładamy przysłowiowo do ust i czym żywimy nasz organizm, to jest fundamentalna, elementarna wiedza każdego dziecka, każdego człowieka tak naprawdę, żeby móc sobie pomóc. Jeżeli zdajemy sobie sprawę, że z jedzeniem możemy się leczyć i też truć, z dobrą suplementacją możemy gasić jakieś mini, ja mogłabym o tym opowiadać godzinami, mini stany zapalne w organizmie, to naprawdę nie będą potrzebne nam prawdziwe leki, bo jak wiemy, no po prostu farmacja na tym polega, żeby nie leczyć, a zapędzać jeszcze bardziej w kozi róg, ponieważ jest to ogromny pieniądz. Musimy uczyć pomagać się sobie sami. Więc tak, to jest mój konik, uwielbiam to i wszystkie moje suplementy pochodzą tak naprawdę z darów natury, można powiedzieć, że z mojej słowiańsko-wiedźmińskiej, ziołolecznictwowskiej natury, które sama oczywiście suplementowałam dużo, dużo wcześniej. I wiedziałam, że po prostu będę chciała to zrobić jako laska, która uprawia bardzo długo sport.
I lubi ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o perfumy, to tylko i wyłącznie ze względu na fanów. Po prostu bardzo tego chcieli, ja zrobiłam to dla nich. Ale nie spodziewałam się, tak jak dzisiaj powiedziałam na Instastory, że to będzie aż taki sukces. I moje niszowe zapachy, które są totalnie jak ja, jeden na milion, przypadną tak do gustu, że w ciągu 3 miesięcy wyprzeda mi się cały nakład, który przygotowałam na ten rok. <laughs> No na pewno kolejny sukces i bardzo serdecznie chciałam wszystkim podziękować, bo no dzięki temu mogę wprowadzać nowe zmiany, ulepszać to wszystko i robić wszystko tak, żeby moi fani byli jeszcze bardziej zadowoleni.
Czyli kolejny sukces. To już kończąc wątek sportowy i zadam ci ostatnie pytanie. Czy będziesz oglądała w tym roku Euro, Polaków na Euro? Czy będziesz im kibicować?
Mówisz o piłce nożnej?
Mhm.
No ja nie jestem jakąś fanką piłki nożnej. Oczywiście zawsze kibicuję Polakom i bardzo emocjonalnie podchodzę do wszystkich gier, kiedy nasi czy śpiewają, czy grają, czy po prostu reprezentują nasz kraj, ze względu na to, że jestem ogromną patriotką. Natomiast tak, żeby śledzić każdy mecz, I don't think so, nie będę kłamać.
Mówiłaś w jednym z wywiadów, że Eurowizji już nie chcesz przewidywać, ale jaki przewidujesz wynik dla Polski?
Jezu, ja nie mam żadnego pojęcia. Nie, nie, szczerze, naprawdę, w ogóle się tym nie interesuję.
Po prostu trzymamy kciuki.
No tak.